Szok i niedowierzanie, Robert Lewandowski zagrożony jest koronawirusem. Koronawirus wystąpił już w Monachium. Czy Robert Lewandowski ma czego się obawiać? Niebezpieczeństwo jest bardzo blisko, jeśli chodzi o koronawirusa. We Włoszech praktycznie odwołano już mecze w Serie A. No właśnie, co dalej, jeśli chodzi o piłkę nożną na temat Roberta Lewandowskiego, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, w Niemczech stwierdzono ognisko, jeśli chodzi o koronawirusa w Monachium, a więc dokładnie tam, gdzie gra Robert Lewandowski. Oczywiście Robert Lewandowski jest zdrowy, nic mu nie no grozić to może mu grozi, tak? Natomiast jest zdrowy, jeśli chodzi o sytuację, przynajmniej kiedy to nagrywam. Natomiast rzeczywiście koronawirus nie mógłby być bliżej niż to praktycznie ma miejsce, tak, w Monachium. Poszczególne kluby, jeśli chodzi o kluby europejskie, dały takie wytyczne, jeśli chodzi o piłkarzy, żeby uważali na siebie, zwłaszcza jeśli chodzi o skupiska ludzi, no ale <laughs> z drugiej strony jest to troszeczkę śmieszne, tak, no bo przecież mecz odbywa się na stadionie, dziesiątki tysięcy kibiców, zawsze ktoś może być potencjalnie chory, tak, i ta choroba może się roznieść. Natomiast mimo wszystko piłkarze mają uważać na siebie, jeśli chodzi o takie sytuacje pozaklubowe, pozapiłkarskie, prywatnie w życiu. No właśnie, czy ten koronawirus będzie zagrażał, jeśli chodzi o Bayern Monachium, bo to może dotknąć nie tylko Roberta Lewandowskiego, ale też jego kolegów z drużyny, tak? I czy tutaj jest sens izolowania się jakby od tego koronawirusa? Wiemy, że we Włoszech odwołano praktycznie w jeden dzień wszystkie rozgrywki, jeśli chodzi o piłkę nożną, nie tylko Serie A, ale także rozgrywki na niższym klasie rozgrywkowej, na niższym szczeblu. W obawie właśnie przed koronawirusem tam stwierdzono praktycznie 3 osoby zmarły, jeśli chodzi o koronawirusa. Dopiero co tam wystąpił we Włoszech. Co prawda koronawirus już istnieje od grudnia 2019 roku. Dziesiątki tysięcy są przypadków, natomiast w Europie na razie są poszczególne przypadki. No i we Włoszech odnotowano już ponad 130 czy 140 przypadków osób zarażonych na koronawirusa i w obawie, żeby ten wirus się nie rozprzestrzeniał dalej, to odwołano wszystkie mecze. No właśnie, czy ta sama sytuacja będzie miała miejsce też w Niemczech, tak? Czy Robert Lewandowski ma się czego obawiać? Zwłaszcza, że Robert Lewandowski jest osobą aktywną, tak? No bierze udział w różnego rodzaju kampaniach społecznych, reklamowych, spotyka się z kibicami. Była przecież sytuacja, że licytowano spotkanie z Robertem Lewandowskim w jednej z restauracji w Monachium, tak? Więc ciągle ma gdzieś ten kontakt praktycznie z ludźmi. Ania Lewandowska też jest bardzo aktywną osobą, pomimo tego, że jest w ciąży, to różnego rodzaju organizowała, czy organizuje dalej kampy, to teraz już ma końcówkę praktycznie tej ciąży. Kampy, Camp by N, tak, właśnie sportowe, dietetyczne i tak dalej, więc tutaj rzeczywiście ten koronawirus może zagrażać tym piłkarzom. No wydawało się, że piłkarze są zdrowi, silni, ale właśnie ten wirus uderza w osoby między 20 a 60 rokiem życia, czy 65 rokiem życia i w zdrowych właśnie ludzi, a nie tylko w osoby słabsze, a więc w starszych ludzi, czy praktycznie w dzieci.
Jest to zupełnie inny wirus, tak? Wcześniej jak były jakiekolwiek wirusy, no to te wirusy z reguły uderzały w te grupy społeczne, które mają słabszą odporność, na przykład dzieci czy też osoby starsze, a tutaj jest zupełnie inna sytuacja, bo to dotyczy młodych, silnych tak naprawdę osób. No i rzeczywiście Robert Lewandowski jest w tej grupie, w tym gronie osób tutaj narażonych na ten koronawirus. Zwłaszcza, tak powiedziałem, no, ognisko było w Monachium, czyli już poszczególne kolejne osoby praktycznie na pewno ten wirus się rozprzestrzenił, tak? Jakby przerażające w tym wirusie jest to, że ludzie są nieświadomi, że mają ten wirus i zarażają kolejne, tak? No bo od czasu zarażenia do powstania tej choroby to praktycznie od 10, 11, niektórzy mówią do 15 dni. No to wyobraźcie sobie, macie kontakt tutaj jakiś z osobą chorą, gdzieś psiknie, kasznie po prostu w przestrzeni publicznej, na lotnisku, w samolocie, czy gdzieś po prostu, a potem chodzicie i zarażacie kolejne osoby, dopiero u was te objawy wystąpią po 2 tygodniach. No nieprawdopodobna sytuacja, ale tak rzeczywiście jest. No i rzeczywiście Robert Lewandowski jest w tym gronie tych osób, które są narażone. Co prawda, no kluby wiadomo, robią wszelkie tutaj kroki bezpieczeństwa, autokarami ich przewożą, wydzielają im hotele i tak dalej, no ale na tym polega praca piłkarza, na kontakt z kibicami, tak? Gdyby nie widzowie, nie kibice, to w ogóle kluby piłkarskie by nie istniały, tak? No to jest oczywista sprawa, więc no ciężko jest tutaj zamknąć się całkowicie na kontakt z kibicami, co piłkarze mają chodzić w maseczkach i praktycznie tutaj nie podpisywać autografów, nie składać, tak, nie kontaktować się z kibicami, czy nie robić sobie selfie, to jest raczej mało prawdopodobne. Natomiast rzeczywiście tu już jest to niebezpieczeństwo, ponieważ ta choroba występuje w Monachium, tak? We Włoszech, w Monachium, pierwsze przypadki, jeśli chodzi o koronawirusa w Europie, to były we Francji, jest też w Rosji, <laughs> więc tutaj Grzegorz Krychowiak może się obawiać. Natomiast no, przede wszystkim no, to jest niebezpieczne, że w całych Niemczech, akurat w Monachium były te przypadki. Wiemy, że w Monachium tutaj nie tylko Robert Lewandowski, ale też jego koledzy narażeni praktycznie na to są, tak, na ten koronawirus. Więc rzeczywiście no, kluby przede wszystkim dmuchają, chuchają na swoich piłkarzy, no bo to są piłkarze, którzy są warci wiele milionów euro, tak, zresztą piłkarz jak podpisuje kontrakt czy umowę, to ma zakaz uprawiania jakichś sportów ekstremalnych, deski snowboardowe, tak, czy jakieś skoki na bungee i tak dalej. No a tu może się okazać, że koronawirus może być największym zagrożeniem w dzisiejszych czasach, tak? Być może piłkarze będą musieli podpisywać specjalną klauzulę o tak naprawdę tak jakiejś higienie czy przestrzegania po prostu tutaj tak tych zasad, jeśli chodzi o przestrzeń publiczną, żeby się kontaktować, nie jeździć w takie miejsca, które są zapalne, takie ogniska. No nieprawdopodobna sytuacja, nieprawdopodobna historia. Jak na razie nie ma przypadku, jeśli chodzi o koronawirusa w Polsce, ale wydaje się, że to jest tylko kwestia czasu. We Włoszech też nie było tego przypadku. W momencie, kiedy po prostu pojawiły się te pierwsze przypadki, to lawinowo to ruszyło, mnóstwo ludzi zostało zarażonych. No i wiemy też, no, że na tym jest ciężko zapanować, a najgorsze jest to, że praktycznie nie ma żadnej szczepionki, żadnego lekarstwa, żeby można było praktycznie było to zastopować, czy podać tutaj szczepionkę, czy lekarstwo i człowiek by z tego się wyleczył, by z tego wyszedł, tak? Bo Tego praktycznie nie ma, tak? Tego praktycznie nie ma. No właśnie, i co dalej będzie, tak, jeśli chodzi o piłkarzy? No to pozostawia znak zapytania, tak, no bo wiadomo, że jakby życie piłkarza polega na ciągłych podróżach, wyjazdy na mecze w ramach Ligi Mistrzów, wyjazdy praktycznie po całych Niemczech i ta sytuacja jest bardzo, ale to bardzo niebezpieczna, tak, zwłaszcza. Oczywiście piłkarze żyją w takich bańkach szklanych, tak, pieniądze, sukces, kobiety piękne, zwiedzanie całego świata, kto z nas by tak nie chciał żyć, natomiast jednak są tak samo po prostu krusi, tak, są tak samo kruchymi ludźmi, tak jak my. No i ten wirus tak samo na nich może po prostu działać. To nie jest powiedziane, że jak ktoś gra w Bayernie Monachium czy w Manchester United, to jego ten wirus nie dotknie, tak? Tak samo może dotknąć. Natomiast rzeczywiście w Niemczech już w Monachium praktycznie jest to ognisko zapalne, więc można się spodziewać, że no tutaj dziesiątki osób kolejne mogą być zarażone. Zwłaszcza, że media nie za bardzo tak się chwalą, tak? Nie chcą tutaj mówić o tym, o tych osobach zarażonych. Tak samo tutaj władze lokalne nie chcą o tym mówić, żeby nie robić takiego, tak, nie robić takiej paniki, że oje, w Monachium po prostu ktoś jest chory, to zaraz się wszyscy powyprowadzą, tak? Czy będą omijać łukiem to miasto. To też tak nie działa. Natomiast niewątpliwie no, muszą piłkarze mieć się na baczności. No, tak samo jak zwykły człowiek, tak? No ale wiemy, że piłkarze muszą po prostu uważać na swoje bezpieczeństwo. Kwestia tylko czasu, kiedy zobaczymy obrazki, gdzie piłkarze po prostu wchodzą do jakiegoś hotelu, czy gdzieś podróżują, będą mieć maseczki na twarzy, bo wprowadzą takie po prostu tutaj te przepisy bezpieczeństwa, tak? Może nawet na wyrost, tak? I za bardzo do przodu, natomiast rzeczywiście wprowadzą takie przepisy, żeby no, chronić się przed ewentualnym wystąpieniem właśnie tego koronawirusa. Nieprawdopodobna sytuacja. Zwłaszcza, że ten wirus, no dziesiątki tysięcy ludzi już jest chorych. Już ponad tam chyba 3000 osób zmarło, jeśli chodzi o tego koronawirusa. No to jest straszna sprawa, tak straszny praktycznie wirus. Czegoś takiego nie było nigdy na świecie. No może wcześniej były, tak, czy na przykład Hiszpanka, czy inne wirusy. 100 lat temu praktycznie była taka Hiszpanka, dokładnie w 1918, 1919 roku, ale w tych czasach współczesnych, tak. Zwłaszcza, że tak jak Robert Lewandowski, on zwraca uwagę na dietę, na to, żeby nie być kontuzjowany, to tym bardziej taki wirus no, mógłby przekreślić całkowicie karierę. Nie ma co się oszukiwać, że taki wirus powoduje albo śmierć, albo niektórzy mogą wyjść z tej choroby. Natomiast w przypadku piłkarza to jest raczej mało prawdopodobne, gdyby wyszedł z takiej choroby i mógł grać piłkę nożną, bo to jest organizm tak osłabiony, nie ma szans raczej, żeby po takim wirusie mógł zawodnik wrócić do gry, do pełnej dyspozycji, tak? Raczej to jest mało prawdopodobne, żeby zawodnik mógł dalej grać, występować, to już raczej jest koniec kariery piłkarskiej, bo organizm jest osłabiony, też piłkarze nie chcieliby pewnie z taką osobą grać, która była wcześniej chora, bo nie wiedzieliby, czy czasem ta choroba nie wróci, czy czasem nie ma dalej tego wirusa. Wiadomo, że byłby strach w takiej szatni, a wiadomo jak te szatnie, tak, mnóstwo potu, potem łaźnie wspólne, tak, łazienki i tak dalej, prysznice, no więc no to rzecz po prostu, która kompletnie odpada, tak.
Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, zostawcie suba, napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie. No, we Włoszech praktycznie te wszystkie mecze odwołano w niedzielę i stwierdzono, że zostaną przesunięte na inny termin, tak? Czy czasem koronawirus nie zaburzy tych terminów, jeśli chodzi o rozgrywki, na przykład Ligi Mistrzów, zupełnie te terminy będą wyglądać inaczej. A jeszcze jest pytanie w kontekście Mistrzostw Europy, jak te Mistrzostwa Europy będą wyglądać, jak one będą w poszczególnych miastach, czy na przykład to też nie zaburzy, nie wpłynie na funkcjonowanie tego. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.